Wysokiej porażki doznali w środę trzeciego maja zawodnicy Victorii. Ostrzeszowianie przegrali z Zawiszą Łęka Opatowska zero do siedmiu. Gospodarze otworzyli worek z bramkami w dwudziestej ósmej minucie, gdy Kamil Jurasik płaskim strzałem z pierwszej piłki nie dał szans bramkarzowi. Kilka minut później ten sam zawodnik wykorzystał dośrodkowanie z rzutu rożnego i było dwa do zera. Nie był to koniec strat Victorii w pierwszej połowie. W trzydziestej szóstej minucie na trzy do zera podwyższył Paweł Baraniak, który oddał celny strzał po ziemi. Druga połowa nie przyniosła niespodzianki. Wciąż przeważała drużyna gospodarzy i potrafiła to udokumentować kolejnymi trafieniami. Pierwsze padło w pięćdziesiątej trzeciej minucie za sprawą Jurasika, który okiwał obrońcę w polu karnym i strzelił na cztery do zera. Zawodnikom Zawiszy nie przeszkodził nawet fakt, że trzy minuty później musieli sobie radzić w dziesięciu. Krystian Konieczny powalił biegnącego sam na sam z bramkarzem Przemysława Dubiela, za co otrzymał czerwoną kartkę. Kolejne trafienia padły jednak dopiero po kwadransie. W siedemdziesiątej pierwszej minucie wynik na pięć do zera zmienił Paweł Baraniak, nie myląc się w dogodnej sytuacji. Dwie minuty później Kacper Dziuba ponownie wyciągał futbolówkę z siatki, tym razem po czwartym tego dnia trafieniu Kamila Jurasika. Wynik spotkania na siedem do zera z rzutu karnego ustalił kompletujący w ten sposób hat-tricka Paweł Baraniak.
Ciężko cokolwiek powiedzieć, po prostu z przebiegu meczu nie możemy na pewno być zadowoleni, ze względu na to, że piętnaście minut gramy, a potem tracimy szybko parę bramek. W drugiej połowie to samo.
Myślę, że od samego początku gdzieś dominowaliśmy w tym meczu. Wiadomo już od jakiegoś czasu, że z przodu mamy mega jakość. Dzisiaj fajnie wszystko wpadało, także udowodniliśmy to, że nie zapomnieliśmy, jak się gra w piłkę.
W najbliższą sobotę Wiktorię czeka kolejny bardzo trudny mecz. Tym razem do Ostrzeszowa przyjedzie lider Ostrovia Ostrów Wielkopolski. Drużyna Józefa Klepaka po dwudziestej trzeciej kolejce zajmuje ostatnie miejsce w tabeli.